Dzień dobry, chciałem zgłosić pożar traw. To jest w Ostrowcu Świętokrzyskim, to jest między... To jest pali się łąka między Gutwinem a Pułankami. Tak, to tam było jeszcze wcześniej wypalone, bo przychodziłem, patrzę, coś się pali. Poszedłem i zobaczyłem, że się pali. Chciałem zgłosić do państwa. Słucham? Nie, jeszcze raz. O matko, bo tak jest. Tam się coś wczoraj paliło w Ostrowcu, tam między Pułankami a Gutwinem i drugi raz się pali. To jest od strony... Drugiej strony od tych domów, jak się jedzie na Gutwin. Nie... Ja nie znam ulicy, także nie wiem, jak to powiedzieć.
Za garażami.
Za garażami. Tak o... Dobrze. Dzięki.